Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w 28. niedzielę zwykłą. W październiku, miesiącu poświęconym Najświętszej Maryi Pannie, trwamy na modlitwie różańcowej i gorliwie prosimy Boga i Jego Matkę o ratunek dla nas, dla rodzin, Polski i całego świata. Trzeba nam się dużo modlić i zachęcać do modlitwy innych ludzi. Bo czasy, w których żyjemy, nie należą do łatwych. Zagoniony człowiek nie ma chwili na modlitwę i usprawiedliwia się koniecznością ogarnięcia innych, ważniejszych dla niego spraw. Posiadanie coraz to więcej dóbr materialnych sprawia, że człowiek staje się jeszcze bardziej roszczeniowy i niekiedy zachowuje się tak, jakby wszystko mu się należało. Ileż to razy napotykamy takie postawy. Co to ma znaczyć? Płacę, więc wymagam. Jakże pouczająco przedstawia się analiza roszczeniowych postaw w Księdze Uwag, do których wpisywali się klienci pensjonatów wypoczynkowych w naszym kraju. Czego tam nie umieszczono? Co to za żarcie? Za mało rozrywek, za chłodna woda w basenie, za gorąca kawa w automacie, za mało kanałów w telewizji, zbyt długa kolejka do bufetu, pogoda do niczego i tak dalej i tym podobnie. Wciąż jesteśmy niezadowoleni, bo coś nie spełnia naszych oczekiwań, a przecież nam się wszystko należy. Czyżby? Czy na pewno? Siostry i bracia, jakże odmienną lekcję zachowania daje nam dzisiaj Słowo Boże. Postawą, jakiej nas uczy Ewangelia, to postawa wdzięczności. Tylko jeden z 10 uzdrowionych trędowatych przyszedł, by podziękować i oddać chwałę Bogu, a był to Samarytanin. Gdzie zniknęli pozostali? Wprost proporcjonalnie do głośności swojego wcześniejszego krzyku z prośbą o zmiłowanie, z niemalże równą szybkością zapomnieli potem o tym, jak wielkiego dobra od Jezusa doświadczyli. Czemu jednak Pana tak głęboko dotknęła ich niewdzięczność? Tu podpowiada nam katechizm Kościoła katolickiego, w którym czytamy: Niewdzięczność pomija lub odrzuca uznanie miłości Bożej, jak również odwzajemnienie się miłością na miłość. Święty Ignacy Loyola powie jeszcze dobitniej. Wśród wszelkich i niewyobrażalnych niegodziwości i grzechów niewdzięczność należy do najbardziej obrzydliwych rzeczy. Jest ona zapomnieniem otrzymanych dóbr, łask i darów, przyczyną, początkiem i źródłem wszelkiego zła i grzechów.
A zatem można powiedzieć, że Pana w niewdzięczności trędowatych zabolało zarówno to, iż nie odwzajemnili mu okazanej im miłości, jak również to, iż nie ukazując mu wdzięczności, już niespostrzeżenie dla siebie wkroczyli na ścieżki, które w przyszłości zawiodą ich do jeszcze większego zła i grzechów niż te, które popełniali dotąd. Trzeba nam zatem Bogu nieustannie wyrażać wdzięczność za wszystko, co spotyka nas z Jego ręki. Trzeba ciągle pamiętać, że wszystko, co posiadamy, On nam dał. Trzeba nam żyć w duchu wdzięczności, zgodnie z zaleceniem błogosławionego prymasa Wyszyńskiego, który wskazywał, że człowiek najskuteczniej Boga prosi wówczas, gdy Jemu dziękuje. Kochani, taka sama postawa obowiązuje w relacji do innych osób. Wdzięczność budzi wzajemność i jest jednym z wyrazów miłości. Pięknym przykładem jest testament duchowy świętego Jana Pawła II. Jak wiele razy pada tam słowo dziękuję. Papież dziękuje każdemu, kogo spotkał na swojej życiowej drodze, bo uważa, że wszystkim coś zawdzięcza. Począwszy od rodziców, poprzez katechetów, nauczycieli, profesorów, po wszystkich rodaków, a nawet polskiej tradycji i kulturze, w której się wychował. Wreszcie Kościołowi, który mu przekazał wiarę. Od początku swego pontyfikatu papież Franciszek zachęca wiernych, aby w codziennym życiu często korzystali z trzech magicznych słów. Proszę, dziękuję, przepraszam. Francuski pisarz Marcel Proust porównywał wdzięczność do kwitnących roślin. Pisał: bądźmy wdzięczni wobec ludzi, którzy czynią nas szczęśliwymi. Oni są uroczymi ogrodnikami, dzięki którym nasze dusze rozkwitają. Rodak Prousta, Jean-François Champollion, któremu zawdzięczamy rozszyfrowanie hieroglifów egipskich, ilekroć osiągał jakiś sukces w badaniach językoznawczych, przerywał swoje zajęcia i publicznie dziękował Duchowi Świętemu za otrzymane światło z góry. Zapytajmy dziś samych siebie, czy często dziękujemy? Czy czujemy się dłużnikami innych osób, którym wiele zawdzięczamy? Czy umiemy dziękować za każdą chwilę dnia, za wszelkie dary i łaski, którymi dobry Bóg nas obdarza? Jedna z uczestniczek rekolekcji dla nauczycieli opowiedziała historię swojego życia. Jej mama przez całe życie pracowała po to, aby wykształcić wszystkie swoje dzieci. W wieku 60 lat zachorowała i została przykuta do wózka inwalidzkiego. Wielu radziło tej nauczycielce, aby oddała matkę do domu opieki społecznej. A ona wtedy tak odpowiedziała: serce by mi pękło. Tylko opiekując się mamą, mogę spłacić ogromny dług wdzięczności za wychowanie.
Można oddać do domu starców ojca, matkę, można komuś powiedzieć, że nie ma dla niego miejsca w domu, w sercu. Jednak nie ma to nic wspólnego z wdzięcznością. Historia tej nauczycielki jest pięknym przykładem afirmacji wdzięczności, bez której nie ma prawdziwej miłości i dobroci. W tym kontekście jakże ważna jest wdzięczność Bogu, któremu zawdzięczamy wszystko. Siostry i bracia, jak bardzo zmieniłoby się nasze życie osobiste i relacje z innymi, gdybyśmy potrafili okazywać sobie więcej wdzięczności. Nie zawsze musi ona przybierać formy materialnego daru, jaki choćby chciał złożyć bohater dzisiejszego pierwszego czytania, syryjski wódz Naaman uzdrowiony z trądu. Żaden dar materialny nie jest w stanie wyrazić naszej wdzięczności wobec Boga, który uzdrowił nas z trądu naszych grzechów, przywracając nam kondycję dziecka Bożego i na nowo czyniąc spadkobiercami obietnicy życia wiecznego, które Jezus dla nas wszystkich wysłużył. Naszym sposobem okazywania wdzięczności Bogu jest Eucharystia, w której na ołtarzu składamy ofiarę wdzięczności miłą Bogu, ofiarę Jego Syna. O, gdybyśmy zrozumieli dziękczynny charakter mszy świętej, czulibyśmy się wewnętrznie zobligowani, by w tym dziękczynieniu uczestniczyć jak najczęściej. Wstań, twoja wiara cię uzdrowiła. Słowa skierowane dziś do uzdrowionego Samarytanina są słowami nadziei dla każdego z nas. Być może i nas dotykają różnego rodzaju choroby, które jak trąd czynią nas odseparowanymi od społeczeństwa i spragnionymi uzdrowienia. Także my, jak trędowaci z Ewangelii, powinniśmy z wiarą wołać: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Tylko On jest prawdziwym lekarzem, do którego każe nam zwrócić się nasza wiara. Jeśli z wiarą prosimy, możemy doświadczyć Jego uzdrowicielskiej mocy, bo, jak pisał święty Paweł, On wiary dochowuje, bo nie może się zaprzeć samego siebie. Jego największym pragnieniem jest nasze szczęście, ponieważ jest miłością, może tylko kochać. A my, zamiast zbliżyć się z ufnością do tego jedynego lekarza i powierzyć mu nasze bolączki, wolimy uciekać się do czczych obietnic przeróżnych szarlatanów, którzy łudzą nas namiastkami szczęścia i zdrowia. Kochani, wdzięk chrześcijańskiej wdzięczności to świadomość, że cokolwiek dobrego człowiek otrzymuje, daje mu to sam Bóg. Poprzez kogoś uśmiecha się do nas, aby nas umocnić. Poprzez drugiego pisze serdeczny list, który podtrzyma na duchu. Poprzez trzeciego ratuje nasze zdrowie, abyśmy mogli jeszcze coś dobrego zrobić na tej ziemi.
W wierszu Wdzięczność ksiądz Jan Twardowski pisze: Jest taka wdzięczność, kiedy chcesz dziękować, lecz przystajesz jak gapa, bo nie widzisz komu. A przecież sam nie jesteś, płacząc po kryjomu. Niewidzialny jest tobą, co jak kasztan spada. Jest taka wdzięczność, kiedy chcesz całować oczy, włosy, niewidzialne ręce, powietrze, deszcz, co chlapie, zimę, saneczki dziecięce, dom rodzinny, co spłonął z portretem bez ucha, rozstania niby przypadkowe, kiedy żyć nie wypada, a umrzeć nie wolno. Jest taka wdzięczność, kiedy chcesz dziękować za to, że niosą cię nieznane ramiona. A to, czego nie chcesz, najbardziej się przyda. Szukasz w niebie tak tłoczno i tam też nie widać. Kochani, ewangeliczny cudzoziemiec, kiedy wrócił do Chrystusa po uzdrowieniu, upadł na twarz, w ten sposób wyznając swoją wiarę. Dzisiaj każdy z nas klęka i w ten sposób wyznaje swoją wiarę. Jeśli jesteśmy komuś wdzięczni, powinniśmy to wyznać, wypowiedzieć. Blaise Pascal pisał kiedyś: jedni boją się, że Boga mogą stracić, drudzy boją się, że mogą Go znaleźć. Są tacy, którzy uciekają przed Bogiem. Niektórzy boją się wejść do kościoła, bo może musieliby zostać, a to już jest wielka odpowiedzialność. Nie bójmy się być wdzięczni. Wdzięczność bowiem to świadectwo dobra, które zostało okazane. Każdy z nas ma za co dziękować Bogu. Wielu ludzi starszych po przebudzeniu dziękuje Bogu, że otworzyli jeszcze oczy, choć nie wiedzą, czy dadzą radę wstać z łóżka. Wielu modli się za swoich dobroczyńców. Jakże piękna i skuteczna jest modlitwa dziecka za matkę czy ojca, którym tak wiele zawdzięcza. Ten, kto potrafi dziękować, jest człowiekiem godnym zaufania. Można mu powierzyć zadania, które spełni w sposób odpowiedzialny. Siostro i bracie, rano kiedy się budzisz i wieczorem kiedy kładziesz się do snu, zawsze dziękuj Bogu za dary Jego łaskawości. Za chleb na stole, za ubranie, telefon, komputer, przyjaciela, który jest znakiem Bożej obecności. Dziękuj i okazuj innym życzliwość, abyś cieszył się kiedyś z tego powodu radością na wieki. Zapytano kiedyś Michała Anioła, jak on to robi, że jego rzeźby są tak pełne życia. I ten znakomity artysta miał wówczas odpowiedzieć: to nie moja zasługa. Figury te znajdują się w marmurze już od początku. Ja je tylko uwalniam.
Spróbujmy zatem w naszych sercach uwolnić słowa wdzięczności. Oderwijmy myśli od zajęć, obowiązków, wszelkich spraw i wypowiedzmy słowa wdzięczności Bogu i ludziom podczas dzisiejszej modlitwy. O cokolwiek przez różaniec prosić będziesz, otrzymasz, powiedziała Matka Boża błogosławionemu Alanowi de la Roche, żyjącemu w XV wieku. Nie wypuszczajmy z rąk różańca i bierzmy przykład ze świętych i błogosławionych. Błogosławiony Fryderyk Ozanam, francuski historyk i katolicki działacz społeczny, założyciel Stowarzyszenia Wincentego Paulo, żył w XIX wieku. Mając 18 lat, przeżywał głęboki kryzys wiary. Pewnego razu wstąpił do jednego z kościołów paryskich i ku swojemu niemałemu zdziwieniu zobaczył, że przy bocznym ołtarzu klęczy i w największym skupieniu odmawia różaniec wielki myśliciel i odkrywca francuski André Marie Ampère. W jednej chwili Ozanam poczuł się jakby na nowo narodzony. Różaniec Ampera podziałał na niego skuteczniej niż najbardziej mądre wywody naukowe. Siostry i bracia, módlmy się gorliwie i bądźmy wdzięczni. Tyle dobrego zawdzięczam Tobie, Panie. Wszystko, co mam, od Ciebie przecież jest. Dziękuję Ci za każdy dzień, za nocy mrok, za radość mą, szczęśliwy rok, nawet za chmurne, deszczowe dni. Za wszystko, Panie, dziękuję Ci. Amen.